czternastego lutego w Dzień Zakochanych miasto Tarnobrzeg zaprasza na walentynkowe wydarzenie. Będą między innymi romantyczne opowieści, a także pokaz ogni. Takie walentynkowe wydarzenie jest pierwszym organizowanym w Tarnobrzegu.
Zapraszamy wszystkich Państwa na nowe wydarzenie w kalendarzu imprez. Będzie to Tarnobrzeg Walentynkowy. Wydarzenie, które oprze się tutaj w, na historii tego miasta również. Wystartujemy spod Urzędu Miasta, gdzie pod koronkowym niebem, czyli także wydarzeniem już trochę cyklicznym, ponieważ rok temu panie z Fundacji Damy Radę zorganizowały pierwszą edycję tego zdarzenia, takiej akcji, więc od tego rozpoczniemy. Na Placu Surowieckiego zainaugurujemy Koronkowe Niebo. Następnie spotkamy się z animatorami walentynkowymi tutaj pod urzędem po to, by rozdać łakocie z takim walentynkowym przesłaniem. Dodatkowo również napiszemy wspólnie list miłosny. Będzie to ciekawa inicjatywa, bo każdy z nas będzie mógł dopisać fragment historii takiej tarnobrzeskiej miłosnej, która potem stanie się pamiątką z tego wydarzenia. Następnie zaprosimy wszystkich uczestników właśnie na spacer. Ten spacer będzie miał aspekt na pewno historyczny, ponieważ P T T przeprowadzi nas po mieście w miejscach, gdzie miały miejsce właśnie ciekawe wydarzenia związane z historiami miłosnymi, ale także będzie tutaj w tle taka rekonstrukcja. Zobaczymy rycerzy, damy dworu, coś ciekawego w różnych miejscach, gdzie też będzie miało to taki kontekst właśnie historyczno-walentynkowy. Następnie finał tego wydarzenia zaplanowaliśmy przy zamku, gdzie z kolei zorganizujemy dla Państwa piękny pokaz Teatru Ognia. I to będzie finał tego wydarzenia. Tam również będziemy mogli wziąć udział w akcji charytatywnej na rzecz jednej tutaj z osób potrzebujących w Tarnobrzegu i bajkowi animatorzy, którzy będą nam towarzyszyć przez całą drogę, także przygotują jeszcze na finał ciekawe atrakcje.
W wydarzeniu udział mogą wziąć nie tylko zakochani, również single, dzieci, można przyjść również całą rodziną.